Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: Właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni! Czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, Pan Jezus zachował się trochę niegrzecznie. Gdybyśmy tak popatrzyli na kogoś, kto jest zaproszony w gościnę i nie dba o swoją higienę, nie umył rąk przed spożyciem posiłku, no, jest to uzasadnione, żeby skrytykować, może zaproponować, a może by jednak umył te ręce. Ale Pan Jezus być może to zrobił celowo, żeby sprowokować ich do pewnego rodzaju dyskusji, pewnego upomnienia, że nie najważniejsze jest to, co cielesne, zewnętrzne, ale to, co przyczynia się do zbawienia, czyli dusza, wnętrze, serce człowieka. Jeżeli w sercu człowieka, pomimo tego, że zachowuje na zewnątrz różnego rodzaju zasady, uczynki pobożne, ale w sercu ma jakieś nieprzebaczenie, złość, chciwość, zdzierstwo, szukanie tylko dla siebie jak najlepszych rzeczy, nieumiejętność dzielenia się z innymi, to może być po prostu hipokryzja. I tak bardzo często. Pan Jezus, kiedy zasiadał z celnikami, grzesznikami, był dla nich bardzo serdeczny, łagodny. Mówił, że jest dla nich lekarzem, że nie potrzebują lekarza, lecz właśnie ci, którzy się zdrowi, nie potrzebują lekarza, bo faryzeusze uważali się za zdrowych, ale właśnie ci, którzy się źle mają, czyli ci, którzy mają się źle ze swoim życiem, że ich grzech ich uwiera. A faryzeuszy grzech nie uwierał. Oni sobie zrobili bardzo przyjemną, komfortową sytuację, że pomimo tego, że w ich sercu było zło, to na zewnątrz uchodzili za tych, których warto podziwiać, chwalić, naśladować. A Pan Jezus znał ich wnętrze i widział, że to nieprawda. Że takich ludzi nie należy naśladować, tylko trzeba im przyjść z pomocą poprzez upomnienie.
Bardzo ostre słowa. W wielu, wielu miejscach czytamy w Ewangelii, że Pan Jezus nazywał ich grobami pobielanymi, że na zewnątrz biali, a wewnątrz trupie kości, wszelkie wszeteczeństwo, nieczystość. Dla Izraelity rzeczywiście dotknięcie się grobu to było uczynienie się na cały dzień przynajmniej nieczystym. Natomiast porównanie takich właśnie ludzi wykształconych, nobliwych, znaczących w społeczeństwie, uważanych za poważnych, godnych szacunku, godnych naśladowania i słuchania, jak można było ich tak nazwać? To było oburzające. To przyczyniło się później do wytoczenia największych armat, aby uciszyć Pana Jezusa, żeby już więcej im nie dokuczał, żeby mieli taki w cudzysłowie święty spokój. Pan Jezus podaje lekarstwo. Jeżeli w nas, każdym z nas pewnie, bo ten faryzeusz, jeśli nie ma imienia, to jest taka niepisana zasada, że warto sobie swoje własne imię przypisać i na przykład powiedzieć Arkadiusz Faryzeusz zaprasza Pana Jezusa na ucztę i ma do Pana Jezusa różne uwagi, że nie zachowuje się tak, jak ja bym chciał, żeby się zachowywał, bo sprowadza pewnego rodzaju zgorszenie. Zresztą Pan Jezus powiedział: błogosławieni ci, którzy się mną nie zgorszą. Ci tak zwani pobożni faryzeusze bardzo często gorszyli się tym żarłokiem, pijakiem, jak to mówili, tym, który siada z celnikami, grzesznikami, nie boi się zanieczyścić rytualnie, dotyka się jakichś tam trędowatych. No, Pan Jezus był tym, który wywoływał zgorszenie. Nawet kiedy został ukrzyżowany, święty Paweł napisał, że dla Żydów jest zgorszeniem. Krzyż jest największym zgorszeniem. Nie mogą na krzyż patrzeć. A dla nas jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Moi drodzy, Pan Jezus daje lekarstwo, jest sam lekarstwem i jak można chciwość, taką niegodziwość jak zdzierstwo leczyć? Można leczyć jałmużną, pomocą innym, dzieleniem się po prostu. Na chciwość jest lekarstwo szczodrobliwość, jakaś forma jałmużny. Można też poświęcić komuś czas, może i Panu Bogu poświęcić. Teraz nagrywam, jest godzina 23. Cały dzień mieliśmy misję, drugi dzień misji. Jeśli ktoś chciałby obserwować, co dzieje się w naszej parafii, zachęcam. Jest cały czas transmisja, piękne misje prowadzą ojcowie Michaelici, którzy jutrzejszy dzień będą przede wszystkim poświęcali przebaczeniu.
W naszym sercu często jest brak przebaczenia i to może powodować, że zamykamy się na Bożą łaskę, na to, żeby być wewnętrznie czyści. Człowiek wewnętrznie czysty to ten, który wszystkim przebacza, przebaczył i któremu przebaczono, który przyjął przebaczenie. I przez to jest spokojny i wewnętrznie nie musi czegoś udawać, grać, złościć się czy manipulować innymi ludźmi. Jest po prostu sobą, tak jak Pan Jezus nam to pokazuje. Moi drodzy, jutro będzie też droga krzyżowa od godziny 19. Ruszymy po ulicach Leoncina. Niech Pan Jezus nas prowadzi w tym znaku krzyża. Niech będzie nasze zwycięstwo nad złem, nad wszelkimi demonami. Przez wstawiennictwo też świętego Michała Archanioła, którego wizerunek, figura z Gargano peregrynuje po Polsce, już ponad 1500 parafii odwiedziła, no i do środy też jest w naszej parafii. Niech święty Michał Archanioł nas broni od wszelkiego zła. Przyjmijcie, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.